Idę, bo podjeżdża Uber mi N dwadzieścia jeden do Wesołej znowu uciekł dziś. Rudy Hubert Skoda Fabia rejestracja W P I. Mówi, żebym siadał z przodu, z tyłu ma popsute drzwi. Ej. Auto pruje w prawo, newsy w radio już mi mdli. Czy to robi tanie alko, czy prognoza chudych dni? Ta cywilizacja runie z hukiem, Hubert, mówię ci. Mówię Hubertowi twardo i popadam w głupie sny. Ej. Gdy się skończy tlen i zapadnie w sen, ja mu skrobnę tren, rumak dźwięk, potem wygramy tym Fryderyka. Dedykowanym Hotel California, wzniecony lęk. W marmurze czuję, jakby duży kawał ego mi pękł. Zero technologii, niby zwierz w niewoli, lecz bujne się weny, sądzę, że mam więc niedoli chęci. Słyszę wszędzie wokół trzecią część, bemol trzy pięć. Wszyscy wiedzą, ziomuś nie nowe, z gości z pięć. Karpę smutek, chyba muszę takie credo dziś mieć, więc idę dalej mocą, do widzenia, elo i cześć. O, po... Mówił tak, mówił, mówisz, masz. Ej, ej, ej. Mówił tak, mówił, mówisz, masz. Ej! Miał czterdzieści osiem dziewczyn, wszystkie Monica Bellucci. On serwował im wersety, tak jak Tommy na Vespucci. Głosił przepiękne sentencje, że nie zdobi szata ludzi. Chadzał jednak po odzienie, kiedy grosik tata rzucił. Robił to z wyczuciem stylu, byle modniś lata w Gucci. On zakupił dwie żyletki i północy chlastał blue jeans. Drogi dosyć kupił płaszcz do kolan długi, oprócz tego tysiąc mask, żeby go nie zwąchał Scooby. Jego dupy są jak Daphne, choć się raczej zowią Gabi. On jest trochę taki Steve, ty dla niego może Shaggy. Krzyczał, że it wasn't me, gdy pytali, skąd te dragi. On serwował im te baśnie jak Andersen z Kopenhagi. cztery osiem, brak dowodów, się na prędce pożegnali. Wyskoczył do swojej Bambi jak niechciany Joker w talii. Ej! W mieście chętnych żon, w mieście lepkich rąk, chciałby się nie tykać tego syfu jak detektyw Monk. Ej! Mówił tak, mówił, mówisz, masz. Jeden chciałby ciszy, drugi pląsów, a on lubi wrzask. Ej! Mówił tak, mówił, mówisz, masz.
I znaleźliśmy się oto z przyjacielem Dziwnym pensjonatem.
Przed dość.
Czy hotelu?
Otchłań nocy.
Parka, okno, dał obiektu zagadkowość.
Drzewo, drzwi, A tu my. Gdy wejdziemy do obiektu dość odważnie,
Czy dyrekcja nas ugości?
Czy też zarżnie?
Czy
Trzymam władzę nad kasą, sukces mieczaków zmienia. Ziomale potwierdzą, to trzyma fason. To nie marketing i nie wizerunek. Nie zagram popu dla sławy. Od zawsze przy rapie to mi pasuje. Pięknie, jak kamel do